Cześć, tutaj GajduSKc i witam was w trzecim odcinku z kariery naszego zawodnika na nowej generacji w N B A dwa K dwadzieścia jeden. W dzisiejszym odcinku zaczynamy sobie naszą karierę w G League i z tej G League będziemy iść, e, powoli zbliżać się do draftu N B A. Tutaj możecie zobaczyć wszystkie zespoły N B A, które są nami zainteresowane. W tym momencie nie ma żadnego. Bylibyśmy teraz, e, w koledżu, ale że wybraliśmy s-, drogę G League, no to jesteśmy w G League. Ale dobra, przechodzimy sobie w takim razie do pierwszego meczu, który jest przeciwko Wisconsin Herd, który odpowiada Milwaukee Bucks. Mamy dwa gole na ten mecz, dwa wsady i osiemnaście punktów. No i zobaczymy, jak sobie poradzimy.
Woo, game one, baby, let's go.
Get this, G League great record accelerate.
Uh, my boy Vlad thinks he's Jimmy Shakespeare.
Or Tupac.
Or whatever the Eastern European version of that is.
Hey, listen, new kid. Every game G League, tough and rough. Make ready for when N B A come talking.
Okay, thanks, Vladi. Thanks, Vladi.
Great.
Hey, don't be soft. Y'all ready? Yeah. Let's go.
Yeah!
Y'all ready?
Yeah!
Yeah. Y'all ready?
Yeah!
Let's go. Yo, go hard on three. One, two, three.
Go hard!
Go hard. Yeah.
Come on, we gonna win this one.
Yeah, we are.
Rush that one. The D was out of position, but he couldn't make him pay.
Ellis outside.
No i Jackson Ellis za trzy.
Yes, and a nice assist from now here's Junior. The second chance effort.
No i dwa razy próbujemy, trzeci raz, dwie zbiórki,
Tries yet again. And the layup is up and in.
Love the hustle from Junior, showing how.
ale w końcu udało się zdobyć pierwsze punkty. No siadamy teraz na ławce, wchodzimy dopiero w drugiej kwarcie, prowadzimy jedenaście do sześciu.
A silhouette of a player dunking rather than dribbling. Side. And the foul called on Junior.
No i mamy faul, będą...
That will be his second foul of the game.
To był charging foul, czyli to jest mój faul.
What a turnover there.
No nie wierzę.
And so it's a close game as we wrap up the first half of play.
Pierwsza połowa się skończyła, wygrywamy dwadzieścia do szesnastu, ale mamy tylko dwa punkty i trzy zbiórki.
It's the Blue. They lead by four. And we will be right back after halftime for the start of
Co jest, co się dzieje z nami?
Found a lot of success in their short time, but that's the kind of learning curve you expect from a new team.
Jak oni mnie cały czas przez... Po... Oni mnie cały czas popychają, jak, jakbym w ogóle nie istniał.
LeVert doing things from the ground up, and they want to make sure they get right.
Bardzo mi się wydaje, że ten pierwszy mecz jest skryptowany.
And the Blue making a switch here.
Hey, come here. You kidding me, Junior? You just got here? That's all you've got?
Sorry, Coach, I just didn't have it tonight.
Or didn't have it tonight. You better step it up or you're gonna be on a bus heading back to Jersey Shore.
Newark.
Wherever. Sit. Unbelievable.
Nie symulujemy do kolejnego wejścia na boisko i nie weszliśmy już na boisko.
In the second half, they've only given up one basket coming on the free throw.
Wygrywamy i tak sześćdziesiąt sześć do pięćdziesięciu ośmiu chyba.
So it's Oklahoma City picking up the win.
To był naprawdę beznadziejny mecz.
And for Junior,
What did I ask you before?
Uh, I don't know. I can't remember right now.
Are you soft? Yeah, looks like you earned yourself a new nickname. Soft serve.
<sighs> Yeah, that's not gonna stick.
Don't play yourself. It sticks if we say it sticks. Lesson one, this ain't high school. Step up your game or you will lose playing time. Soft serve.
Welcome to the G League. Do you need a blanket and a warm bottle?
Man, chill out. It was a bad game.
Yeah, I hear you. It's a short timeline. I suggest you produce fast or your draft stock is gonna plummet. And you know what that means. No more N B A.
No to jesteśmy teraz w ciężkiej sytuacji.
I'm saying you wanna play on a higher level, right? I don't care if it's football, basketball, anything. I don't even care if it's one of the top leagues. We're still talking about all-stars from every state, every country for the last fifteen years. There is no let up. You gotta be ready for that.
Man, what makes you think I'm not ready?
Just asking me that question tells me you're not ready.
Because I'm not afraid enough?
That's better. That's a start. That's right, 'cause outperforming just your teammates, that's not gonna cut it no more, right? What happens when you feel overwhelmed? 'Cause that's gonna happen. What happens when you feel like it's just not clicking? What do we do then?
Work when you're on the clock ain't work.
Thank you. Okay, so you do listen sometimes. All right, not wasting my <laughs> time. Look, son. Respect. Thanks, young man. Look, your ceiling is sky high. I believe in you with everything I got, but you gotta believe in yourself. You gotta believe in your talents. You gotta show commitment if you wanna cash in on this.
I am committed.
All right, I believe that. I believe that. I also know there's always more for us to do. Always. Let's go.
Dobra, więc po pierwszym naszym meczu, póki co statystyki trzy punkty, trzy zbiórki, czternaście procent z parkietu, zero za trzy i dwie straty na mecz. Idziemy w progression w takim razie. Ulepszamy sobie w takim razie. Driving dunk zrobimy na siedemdziesiąt. Speed with ball też pójdzie do góry. No i zdecydowanie muszę sobie ulepszyć prędkość i przyspieszenie. No i jeszcze wytrzymałość. I może tak, no coś takiego mi się podoba. Ulepszymy sobie też trójkę na osiemdziesiąt dwa i rzut z midrange, tak żeby maksymalnie nasz pote-, nasz, y, over, a nie, nie mam nawet tyle kasy. E, mam chyba gdzieś tyle, więc zostawimy na siedemdziesiąt siedem, więc tak to będzie wyglądało. No, dosłownie zostanie mi sto monet. E, no ale dobra, tak to na razie będzie wyglądało. siedemdziesiąt dziewięć oceny ogólnej w tym momencie. Myślę, że na drugi mecz to wystarczy, więc przechodzimy teraz do drugiego meczu i zobaczymy, jak sobie poradzimy w drugim meczu.
Starting lineups tonight.
Now here's Jenkins.
No i za trzy już Greensboro Swarm.
The team won three straight division titles from two thousand seventeen to two thousand nineteen.
Zasłonę. No i tak oblecieliśmy już dwa punkty na, bois- na, na koncie, nie na boisku.
And the Blue have a pair of G League titles. He takes it the other way. Here's Junior, and Junior slams it in.
No i pod kosz, pierwszy wsad w tym meczu.
Oklahoma City with the rebound.
I Hadzi po raz kolejny ze zbiórką.
And a trend with N B A teams is to outright own a G League.
No i kolejne punkty, sześć punktów teraz, znowu po asyście.
Usefulness and utility are Pope. And here's Perdue.
No i tym razem nasz przeciwnik zdobywa punkty.
He hasn't scored yet.
The G League as a testing ground for new rules.
No i wjeżdżamy pod kosz, kolejne punkty.
Rules the N
No i znowu pod kosz i kolejny wsad.
B A League. It's been a great stepping stone for so many.
Their skills very quickly. It also lets them adjust to physical nature.
No i Shami teraz za trzy.
Here's Ellis. And again to Ellis, jamming it in.
No i Ellis, bardzo ładne wejście pod kosz. Podanie do niego. No i jest pierwsza asysta. Podanie do Shamiego. Shami. Nie ma punktów, ale Hadzi zbiera. No i kolejne punkty dla O K C Blue.
Covered by Junior. Shoots from fourteen. The shot's good. Shot to end the cold run.
Ajajajajaj. Mogłem tego nie rzucać, bo teraz nam spadła ocena do A minus.
Here's Jones.
I ostatecznie kończymy mecz z oceną A minus, ale mieliśmy naprawdę dosyć dobry mecz. No i A minus, piętnaście punktów, osiem zbiórek, trzy asysty. Jeden raz zabraliśmy piłkę. My też w miarę nieźle rzucaliśmy z parkietu. Już chyba będziemy mieć nawet pierwszą cechę w defensywie. Dobra, więc po pierwszych dwóch meczach w tym momencie dziewięć punktów na mecz, pięć i pół zbiórki, jedna i pół asysty, trzydzieści osiem procent. Wygląda na to, że nie będziemy nawet w drafcie, że nie będziemy wybrani w pierwszej ani drugiej rundzie. No ale jeszcze zostało trochę meczy, więc mam nadzieję, że odwrócimy te losy i będziemy przynajmniej w tej pierwszej czternastce. Fajnie by było znowu zostać tak wybranym, no ale idąc przez G League jest troszeczkę trudniej niż myślałem. No ale dobra, teraz sobie zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wam się podobał ten odcinek, zostawcie lajka, zostawcie też subskrypcję i widzimy się już w następnym odcinku. Do zobaczyska, cześć!